10 listopada w Centrum Kultury Polskiej i Dialogu Europejskiego w Iwano-Frankiwsku, dawnym Stanisławowie, odbyły się dziecięce obchody Dnia Niepodległości. Zebranych gości przywitała Maria Osidasz, dyrektor centrum. Na uroczystość przybyła konsul Sylwia Anduchar-Piechowska z Konsulatu Generalnego RP we Lwowie.
Muszę przyznać, że to jest fantastyczna taka rzecz, połączenie takiej edukacji patriotycznej, która mogłaby być bardzo nudna, ale też z zabawą, z tańcem, z rysowaniem. Mi się wydaje, że dzieci bardzo to lubią i naprawdę dużo się uczą, a nie odczuwają tego, co mi się wydaje jest jakby tutaj chyba najważniejsze.
Na uroczystość przygotowano prezentację o polskich symbolach narodowych i historii Polski. Dzieci ze Szkoły Ogólnokształcącej nr 3 z polskim językiem nauczania recytowały wiersze i śpiewały piosenki patriotyczne. Opiekę artystyczną sprawowały nad nimi nauczycielki języka polskiego Alicja Rogowska i Marzena Ciechomska.
Jest to ogromna przyjemność, tym bardziej, że zostały przygotowane w szkole numer 3 z polskim językiem nauczania, gdzie chętnie tego języka się uczą, chętnie pamiętają o wszystkich wydarzeniach, a Święto Niepodległości jest dla nich świętem szczególnym.
Dzieci są tak zdolne tutaj, że można powiedzieć, 3 dni żeśmy się przygotowywały. To miał być tylko akcent taki zrobiony na uroczystość 11 listopada i bardzo nam się podobały tańce, prawda?
Tak, tańce były przepiękne.
Tańce były bardzo fajne, super.
Z tańcami narodowymi polskimi, ukraińskimi, węgierskimi i żydowskimi wystąpiły również dzieci z Miejskiego Centrum Twórczości Dziecięcej i Młodzieżowej.